Witajcie przyjaciele w nowym odcinku programu Kanapa. Spotykamy się po raz trzeci, a tematem dzisiejszego odcinka, a zarazem tematem trzeciego tygodnia Seminarium Odnowy Wiary to mój dekalog Boga, a mój dekalog. Hierarchia wartości w moim życiu. A gośćmi dzisiejszego programu są Julka, Mateusz oraz Magdalena. Dekalog powszechnie uważany jest za podstawę chrześcijańskiej moralności. Jednakże często w swoim życiu wybieramy tylko fragmentaryczne fragmenty tego dekalogu bądź jakieś wybrane punkty, a całą resztę budujemy na swoich podstawach, podstawach swojego ludzkiego życia. I tutaj pojawia się pytanie, jaka jest rola, w szczególności rola dla chrześcijan, dekalogu w ich życiu oraz w ich takim latach młodzieńczości. Czy faktycznie dekalog jest tą podstawą moralności, taką jaką wskazał nam Bóg na górze Synaj, czy jest po prostu tylko zwykłymi regułkami zapamiętanymi na lekcji religii? Mateusz, w jaki sposób ty przeżywasz dekalog? W jaki sposób też dekalog przemawia do ciebie? Czy faktycznie jest podstawą twojej wiary, twojego życia, twojej moralności?
Wiesz co, odpowiadając Ci na te pytanie, jakby zacznę od końca. Dekalog jakby no wiemy, że jest nam dany przez Pana Boga jakby na początku jakby no, wiary naszej drogi chrześcijańskiej i no on jakby no nie może być czymś ostatnim, no jest pierwszym jakby odniesieniem mojego życia i postrzegania tego, jak człowiek, chrześcijanin, katolik musi postępować. Moim zdaniem, no i dla mnie samego, dekalog jest taką swego rodzaju instrukcją jakby życia. Życia może nie kwestii takiej stricte fizycznej, w sensie, że nie wiem, jak mam się ubrać, co mam jeść, nie wiem, jaki samochód kupić, czy coś takiego. Bardziej dekalog jest to kwestia postrzegania ludzi, postrzegania Boga, ale w tym wszystkim też postrzegania siebie i postępowania zgodnie z Bogiem, zgodnie z wiarą i z miłością do ludzi.
Bo no, jeżeli spojrzymy na jakiekolwiek przykazania, no, nie wiem, no choćby nie zabijaj, nie kradnij, tak? No możemy to odnieść po prostu czysta fizyczna, prawda, czynność, tak? Że ktoś coś ukradnie, ale gdy spojrzymy głębiej w to, no to jakby moralność człowiekowi zadana przez ten dekalog, no mówi ci, czego masz nie robić, żeby być zgodnym z Bogiem. Tak jak pierwsze przykazanie mówi, że nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, już ono samo nakreśla, po co jest ten dekalog. Że my mamy jakby no, w tym wszystkim widzieć Boga, w tym, co jest powiedziane w dekalogu.
Czyli dla Ciebie możemy uznać na to, że dla Ciebie faktycznie dekalog jest tą podstawą moralności.
Tak, jak najbardziej.
Czyli czerpiesz z nim w swoim życiu i tak dalej.
Tak, tak, tak.
No właśnie, a na przykład jak wygląda to w Twoim przypadku? Czy faktycznie dekalog jest taką podstawą, czy często masz na przykład jakiś taką skłonność do tego, żeby wybierać sobie niektóre przykazania i niektóre troszeczkę tak bagatelizować?
To znaczy ja dekalog postrzegam trochę jako formę, która nadaje kształt mojemu życiu. Tak jak Pan Bóg z gliny nadał kształt i stworzył pierwszego człowieka Adama, tak jak właśnie uważam dekalog za pewną formę nadającą właśnie kształt, jakiś sens, jakąś postawę. Ale dla mnie dekalog jest też czymś takim w moim życiu pewnym, czymś stałym i to można zauważyć na podstawie tego, co mówi nam Pismo, bo Pan Bóg daje nam dekalog właśnie na kamiennych tablicach. To nie było na kartce papieru, którą można porwać czy można spalić, ale to jest coś fundamentalnego. Właśnie kamienne tablice. I tutaj też, jak mówił święty Jan Paweł II, takie jedno zdanie znalazłam, że szczęśliwy jest bowiem człowiek i szczęśliwy jest naród, który ma upodobanie w prawie Pana. I właśnie też na podstawie życia Jana Pawła II można powiedzieć, że właśnie wierność temu dekalogowi właśnie doprowadziła go do tej świętości.
Tutaj bardzo jakby poruszyło mnie w Twojej wypowiedzi to, że powiedziałaś, że dekalog jest rzeczą taką stałą, taką fundamentalną i kiedy właśnie też myślałem na temat właśnie dekalogu, zwróciłem uwagę na to, że Pan Bóg podarowuje Izraelitom właśnie dekalog na początku ich drogi do Ziemi Świętej, można powiedzieć do tej ziemi obiecanej. Tym samym jakby pokazuje im, że to jest taka właśnie droga, to jest taki świetny drogowskaz, taki jak Ty to powiedziałaś, wiesz Mateusz, taka instrukcja, którą możemy jakby iść, która właśnie wskaże nam tą drogę do zbudowania wspólnoty, takiej właśnie szczęśliwej wspólnoty, jakby można powiedzieć, tej ziemi, ziemi obiecanej. I właśnie też jakby znajduję tutaj tą analogię i tutaj jakby przechodzimy właśnie do tego pytania, czy faktycznie dekalog jest postrzegany, właśnie tak jak powiedziałaś tutaj Julka, czy tak jak Mateusz, jako właśnie taki zbiór instrukcji, które nie są nakazami po prostu, które zakazują czegoś, ale jest pewnego rodzaju takim przepisem czy instrukcją wspomagającą człowieka. Magdalena.
Tak właśnie myślę, że wiele osób, które identyfikują się w pewien sposób z chrześcijaństwem i z Kościołem, właśnie często, tak jak tutaj powiedziałeś, postrzegają dekalog jako zbiór pewnych zakazów i nakazów. Niekoniecznie właśnie postrzegają to jako dar od Boga. I myślę, że właśnie takie postrzeganie dekalogu jako właśnie pewnego zbioru zasad, takich rygorystycznych zakazów od Boga, to buduje w nas takie mylne właśnie postrzeganie Boga, Boga jako władcy, który właśnie nie obdarowuje swojego ludu tym darem, jakim jest ten właśnie ta forma, tak jak tutaj określiliście, prawda, ten drogowskaz, a właśnie jako takich zakazów i nakazów, którymi może zarządzać tym ludem. I wiecie, tak myśląc właśnie w ogóle o dekalogu w moim życiu, to pierwszym słowem, które mi się tak nasunęło, to jest to, że właśnie dekalog jest tak naprawdę kierunkiem Boga. Czyli nie są to jakby takie Boga, powiedzmy, że Bóg nam powie, jeżeli nie będziesz chciała kraść, to ja cię bardzo proszę, nie kradnij. Tylko jakby to są takie bardzo klarowne i jasne wskazania Boga, jak mamy iść przez nasze życie. I myślę, że dla każdego człowieka wiary i dla każdego człowieka, który ma relację jakąś z Bogiem, w życiu właśnie takim codziennym jest to niezwykle ważne. A dlaczego? Ponieważ ten dekalog ja osobiście odbieram jako właśnie wielką troskę Boga o każdego człowieka. A dlaczego? Ponieważ w każdym z tych przykazań Bóg właśnie troszczy się o konkretne dobro dla nas. I na przykład weźmy przykazanie, nie wiem, trzecie, tak? Czyli jakby w tym przykazaniu Bóg strzeże tego, abyśmy na przykład nie byli zbyt przywiązani do naszej pracy. W przykazaniu, nie wiem, 10, prawda? Jakby strzeże nas przed naszą pychą, naszym egoizmem, taką chciwością, prawda? Materializmem. I tak naprawdę, gdy zastanowimy się nad tym wszystkim, to w tych przykazaniach Bóg obdarowuje nas wolnością. I wiecie, tutaj właśnie podzielę się z wami takimi moimi przemyśleniami, gdy właśnie myślałam nad tym tematem dekalogu, to <laughs> wiecie, dawno już nie mówiłam sobie w myślach, czy nawet nie modliłam się dekalogiem, wiecie, nie powtarzałam sobie. I teraz właśnie postanowiłam, że przed w ogóle takimi rozważaniami przypomnę sobie ten dekalog. I wiecie, najbardziej poruszyło mnie właśnie pierwsze zdanie, które Pan Bóg wypowiada przed jakby tymi wszystkimi zasadami, czyli właśnie ja, Pan Bóg, który wywiodłem Cię z ziemi egipskiej i z domu niewoli, i dopiero wtedy jakby przekazuje nam te 10 zasad, którymi powinniśmy się kierować w życiu. I wiecie co, ja sobie tak to przełożyłam na taką moją rzeczywistość, że jakby Bóg mówi do mnie dzisiaj, ja, Twój Pan Bóg, wywiodłem Cię z Twojej niewoli, w której jesteś w tym momencie i daję Ci te przykazania, które nie mają być twoimi jakby czymś, co Cię ogranicza w życiu, ale właśnie one mają zbudować w Tobie tą wolność. I dla mnie osobiście właśnie dekalog jest to wolność, którą daje mi Bóg.
Tutaj, Lena, bardzo dużo uwagi zwracasz właśnie na wolność i na to, że dekalog jest tak naprawdę prawdziwym takim źródłem tej wolności. Natomiast też bardzo mi się spodobało z tym, co powiedziałaś, że Pan Bóg w ten sposób strzeże człowieka. I wiecie, mi się to też w jakimś sensie jakby nawiąże może do nawet naszych rodziców, którzy również pewne rzeczy nam nakazują albo pewne jakieś instrukcje nam dają, którzy dają, prawda, jakieś pewnego rodzaju też obowiązki, czy pewne rzeczy, które teoretycznie na pierwszy rzut oka właśnie ograniczają naszą wolność, ale tak naprawdę są źródłem naszej wolności, naszego postępu, naszego rozwoju i też takim są pewnego rodzaju też takim obrazem takiej prawdziwej miłości, troski oraz właśnie takiego strzeżenia, prawda, takiego opieki nad swoimi dziećmi, nad tym, kogo kochamy. Przejdźmy może teraz do rozważań dzisiejszego dnia. Przypomnijmy sobie fragment z Pisma Świętego. Słuchaj, Izraelu, i pilnie tego przestrzegaj, aby ci się dobrze powodziło i abyś się bardzo rozmnożył, jak ci przyrzekł Pan Bóg ojców twoich, że ci da ziemię opływającą w mleko i miód. Słuchaj, Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Właśnie w tym fragmencie Pan Bóg chyba w sposób bardzo klarowny właśnie wskazuje to, o czym tutaj już wspominaliśmy, czyli o tym, że tak naprawdę dekalog jest pewnego rodzaju obietnicą, i takim wskazaniem, że właśnie ten kierunek dekalogu jest jakby drogą do tego, żeby osiągnąć takie prawdziwą wolność, prawdziwe szczęście. I teraz słuchajcie, bo tak właśnie wczytając jeszcze i przyglądając się temu fragmentowi oraz tym pytaniom, które tu również zadajemy w tych rozważaniach, zwracamy uwagę na to, czy zwrócono uwagę na to, że bardzo często jakby taką pierwszą czynnością do tego, żeby przyjąć dekalog w swoim życiu, jest wysłuchanie. Pan Bóg bardzo często, kiedy przemawia do Izraelitów, mówi: słuchaj, słuchaj Izraelu, posłuchaj mnie, zatrzymaj się w tym momencie, bo będę mówił coś bardzo ważnego.
No i właśnie, tutaj się pojawia to właśnie pytanie, które też mówiłem już w pierwszej części. Czy dzisiejszy świat, bo dzisiejszy świat wydaje się, że dekalog odrzuca. Dlaczego dzisiejszy świat odrzuca ten dekalog? Czy my jako chrześcijanie oraz młodzi ludzie oraz w ogóle po prostu, no właśnie młodzi ludzie wchodzący na drogę swojego życia, wsłuchujemy się w ten dekalog i czy umiemy ten jakby wykorzystać, zostawić na pewien moment, odizolować się od świata oraz poznać ten właśnie tą drogę, którą Pan Bóg wskazuje nam do wolności. Julka.
Ja uważam, że młody człowiek w dzisiejszym świecie, kiedy słyszy nagle nakazy, zakazy, to od razu ma taką gonitwę takich ludzkich myśli, że bardzo takie teraz na czasie słowo, ogranicza się jego wolność, że zabiera mu się jego prawa. A to jest, wydaje mi się, że w kwestii dekalogu czymś bardzo mylnym. I tak jak Magda powiedziała właśnie wcześniej, że dekalog to prawa dla ludzi wolnych. Ale tutaj chciałam zauważyć jedną rzecz, że prawa i nakazy, zakazy chronią coś cennego, jakiejś wartości. I w tym wypadku zobaczmy, że Pan Bóg chroni naszej relacji z Nim, naszej relacji między ludźmi, prawdy, miłości. To są takie, wiecie, bardzo cenne właśnie rzeczy, które Pan Bóg, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, chroni nas przed nimi. Jest takim właśnie kochającym Ojcem. Ale też wydaje mi się, że realizacja tych przykazań przez nas, młodych ludzi, ludzi, którzy mają świadomość tego dekalogu, jest właśnie takim wyrazem wdzięczności, takim dziękczynieniem Bogu za taki sposób opieki nad nami. Ogólnie myślę, że dzisiejszy świat jest tak z jednej strony bombardowany, myślę, że młodzi ludzie są bombardowani z każdej strony myślami, jakimiś wiadomościami, prawdami z różnych i myślę, że oni w pewnym momencie po prostu sami nie wiedzą, co nazwać wartością, a czego tą wartością nie nazwać. I myślę, że tutaj właśnie wychodzi jako pierwowzór, wychodzi właśnie dekalog, który powinien być na pierwszym miejscu w życiu każdego człowieka, tak jak powiedziałam wcześniej, który jest tym fundamentem życia chrześcijanina.
Wspomniałaś tutaj, Julka, o tym, że dekalog twoim zdaniem chroni u człowieka takie najbardziej wartościowe, fundamentalne wartości i jakby nakierowałaś właśnie na to i zwróciłaś na to uwagę. Natomiast Mateusz, w swojej pierwszej części wspomniałeś o tym, że dekalog jest dla ciebie fundamentem twojego życia, że stanowi i że jest w jakimś sensie to również fundamentem twojej moralności. I czy ty na przykład, widząc ten fundament swojej jakim jest dekalog, uważasz, że właśnie on chroni w Twoim życiu właśnie te fundamentalne wartości? Czy czujesz, że je chroni oraz czy stanowi dla Ciebie właśnie ten prawdziwy taki, prawda, prawdziwe źródło wolności?
Wiesz co, też tak jak Julka wspomniała a propos wartości, też gdzie ich szukać, nie? I tak jak ty pytasz teraz o to, czy te wartości ten dekalog u mnie tworzy, nie? To no myślę, że tak, bo gdyby nie dekalog, sama jakby podstawa, powiedzmy, no wiary, do czego my jako no, prości ludzie, po prostu stworzeni przez Boga, możemy i mamy się odnosić, no ten dekalog naprawdę te wartości przynajmniej u mnie gdzieś tam porządkuje. Czyli tak jak wcześniej wspomniałem, no, masz pierwsze przykazanie, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. To już jest pierwsza wartość, która jasno ci mówi, że Bóg jest jeden, jedyny, innych bogów przede mną nie ma. Wiadomo, nie chodzi o jakichś innych stworzonych bogów, których nie ma, tylko tym Bogiem może być dla nas, wiadomo, no, nie wiem, grzech, czy jakaś, nie wiem, rzecz, no nie wiem, ubrania, pieniądze, cokolwiek. Tym Bogiem może być dla nas. No, dalej idąc, mamy kolejne przykazania, które mówią, nie będziesz używał imienia Pana Boga nadaremno, nie będziesz święcił dzień święty, czci ojca swego i matkę swoją i tak dalej, i tak dalej. I to nam pokazuje właśnie wartości, przynajmniej mi, które jakby trzeba klasyfikować zgodnie tak, jak są ułożone w dekalogu. Nie? Może nie w tym sensie, że któreś trzeba pomijać mniej, tylko co jest jakby najważniejsze. Najważniejsze jest to, żeby mieć Boga na pierwszym miejscu, czyli pierwsze przykazanie. I dalej, gdy jest Bóg na pierwszym miejscu, wszystko, wiadomo, jest na swoim miejscu. Tak więc, no tak, te wartości na pewno gdzieś tam są i na pewno mi je dekalog porządkuje. I jeszcze tak też myślę, że co do samego dekalogu, samych 10 przykazań, tak jak Magda mówiła wcześniej, że chciała sobie przypomnieć ten dekalog, gdzieś tam, czy na modlitwie, coś wspomniałaś o tym, więc mi się tak nasunęło, że teraz jakbyśmy siebie samych zapytali, tak jak zawsze się odmawiało pacierz, nie? I kto teraz, tak z ręką na sercu, nie? Kto teraz może powiedzieć, że jak klęka, to odmawia pacierz, czyli mówi również przykazań, 10 przykazań, modląc się, nie? Bo ja na przykład powiem, że ja tak nie robię. W ogóle o tym zapomniałem, nie? I teraz nawet mogę tak dzięki nawet tej rozmowie sobie uświadomić pewną rzecz, że właśnie gdzie jest ta podstawa tej wiary, nie? Czyli takie te wartości, które też my musimy mieć w sobie i je pielęgnować, które nam dekalog pokazuje, no my tego dekalogu nie używamy nawet w modlitwie, która no, który był podstawą, nie? Prawda? Więc to też jest jakby takie wskazanie, że ten dekalog jest ważny po prostu.
No właśnie i tutaj, kiedy rozpoczynaliśmy, przeczytaliśmy ten fragment z Pisma Świętego, zwróciliśmy uwagę na to, że Pan Bóg tam mówi słowo słuchaj, że często właśnie o tym mówi słuchaj. Natomiast tak wnioskując z Waszych wypowiedzi, właśnie często mamy i traktujemy właśnie dekalog jako taką prawdę oczywistą, jako pewnego rodzaju takie przedszkole chrześcijaństwa, nauczone gdzieś tam przez rodziców na bardzo jakby wstępnym etapie naszego życia. I mamy chyba takie właśnie, nawet bym rzekł, taką tendencję w chrześcijaństwie do tego, żeby często dekalog bagatelizować właśnie ze względu na taką, no to jest kwestia, prawda, to jest coś oczywistego. Natomiast tutaj Lena powiedziałaś, że takim początkiem dla Ciebie, początkiem rozważań na temat tego, jaki jest dekalog, czym jest dekalog oraz jaki jest system, hierarchia wartości w moim życiu, zaczęłaś właśnie od przeczytania dekalogu. Od tego, że się z nim właśnie w niego, no może użyję tutaj takiego sformułowania, wsłuchałaś. I czy takie prawdziwe wsłuchanie się w niego pozwala dostrzegać jego właśnie taką, jego wartość, odkrywać go na nowo, również w jakimś sensie implementować go w swoim życiu.
Myślę, że tak, rzeczywiście. Dlaczego? Ponieważ właśnie gdy rzeczywiście, tak jak wspomniałeś, przypomniałam sobie ten dekalog, to wiecie, taka mnie naszła refleksja, że dekalog jest formą też dialogu, który Pan Bóg chce nawiązać z człowiekiem. I właśnie nawet ten fragment, który tutaj przeczytaliśmy dzisiaj, właśnie jakby pierwsze zdanie mówi o tym, że słuchaj Izraelu. Gdy mówisz do kogoś słuchaj, to jakby jest to początek rozmowy. Zazwyczaj gdy długo się z kimś nie widzimy, prawda, to mówimy właśnie słuchaj, co tam u ciebie, prawda? Czyli tak jakby Pan Bóg chce nas sprowokować do dialogu z Nim, prawda? I przez dekalog, co jakby właśnie dekalog wnosi w moje życie, a myślę, że też w życie każdego z nas, każdego człowieka wiary. Czyli on jakby jest codziennie nowy, czyli codziennie możemy w nim odkrywać coś nowego. On nas buduje poprzez właśnie ten dialog, czyli ja wsłuchując się w słowa Boga, czyli w coś, co Pan Bóg daje mi właśnie jako tą łaskę, ja mogę właśnie, tak jak tutaj powiedziałaś, wcielić ją w życie, czyli nadać temu słowu Boga nowe życie i to jest właśnie dialog, tak? Czyli Pan Bóg coś do mnie mówi i ja mu odpowiadam. I myślę, że to jest jakby taka główna taka dla mnie przynajmniej refleksja, którą chciałabym wyciągnąć właśnie z tych rozważań i z tego tygodnia seminarium.
Tak, bardzo jakby też wracając do tego, co wspomniałaś o tym słowie słuchaj i o tym, że często tak właśnie rozpoczynamy dialog oraz rozpoczynamy w jakimś sensie rozmowę, tym samym chyba to też wskazuje na to, że Pan Bóg traktuje tutaj człowieka naprawdę z taką też, dając mu to właśnie z taką jakby bardzo dużą godnością, z dużym takim szacunkiem. Pan Bóg ma w ogóle taką tendencję do tego, że bardzo nie ingeruje w życie człowieka bez jego wolności i tym samym jakby chyba też dobrze pokazuje to, że dekalog tak naprawdę musi być przyjęty właśnie w tej wolności. Tak? Że nie jest jakby takim prawem odgórnie narzuconym, a jest właśnie takim wyborem człowieka. No i też tak reasumując te wasze wypowiedzi, wydaje mi się, że jakby najcenniejszą tą myślą jest to, że tak naprawdę dekalog, pomimo tego, że tak jak Julka powiedziałaś, jest zbiorem pewnego prawa, chroni wartości w naszym życiu oraz jest źródłem takiej prawdziwej, prawdziwej wolności. Wydaje mi się, że chyba każdy z nas może sobie tylko pożyczyć takiej wolności. A na dzisiaj już będziemy kończyli dzisiejszy odcinek. Dziękujemy Wam, że byliście razem z nami oraz zapraszamy Was do oglądania następnych programów. Szczęść Boże!